Muzyka.
Książki.
Muzyka.
Książki.
Muzyka.
Książki. Muzyka i książki.
Muzyka i książki. Dobry miks. Zapraszają.
Zapraszają Kinga Waliszewska i Maria Łączkowska.
Muzyka.
I książki.
Dobry miks. Gościem naszym jest dzisiaj Marcin Styczeń. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Będziemy rozmawiać przede wszystkim o płycie najnowszej, dziesięć na czterdzieści, no ale nie tylko, bo chcemy troszkę popatrzeć pewnie na te może i czterdzieści lat, <laughs> skoro już taki prezent sobie zrobiłeś. Właśnie pytanie, czy sobie zrobiłeś ten prezent, dziesiąta płyta na czterdzieste urodziny, czy bardziej słuchaczom?
Myślę, że i sobie, i słuchaczom, bo też nie wiedziałem do końca, czy ta płyta się ukaże, czy się uda ją nagrać, bo to dość szybko ta płyta powstawała, biorąc pod uwagę, że moja poprzednia płyta Lubię gadać z Leonardem ukazała się w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku, a ta ukazała się w październiku dwa tysiące osiemnastego, to bardzo szybko. No, ostatnio co roku wydaję płyty, tempo jest dość, dość szybkie, ale to też wiąże się oczywiście z kosztami, z finansami i dzięki temu, że mam wierną publiczność, która jest gotowa zainwestować w moją twórczość, to udało się tę płytę nagrać i wydać na moje urodziny. Więc myślę, że to jest taki prezent, który zrobiłem sobie, ale myślę, że, że także tym wszystkim, którzy moje piosenki kochają.
W jednym z wywiadów przywołałeś czyjeś słowa, że żeby dobrze śpiewać, trzeba mieć czterdzieści lat i wielokrotnie złamane serca. Zostawmy te serca, ale jak to jest z tym byciem mężczyzną czterdziestoletnim, jak się wtedy śpiewa?
No ja zauważam jakąś zmianę. Wydaje mi się, że, że jest już jakiś bagaż doświadczeń. Mówi się zresztą bardzo często, że mężczyźni później dojrzewają, a w dzisiejszym świecie pewnie, pewnie z tym dojrzewaniem i z tym momentem, kiedy mężczyzna może powiedzieć o sobie, że jest dojrzały, jest jeszcze gorzej, w sensie on się przesuwa w czasie. Ja myślę, że, że, że to już jest taki wiek, w którym trochę się w życiu doświadczyło. To jest taki pierwszy okres podsumowania. Ma się też świadomość, że nie, już się nie należy do takiego młodego pokolenia. Mam wrażenie, że już wchodzę w pokolenie średnie, że to już nie jest tak, że będą o mnie mówić Marcin Styczeń, artysta młodego pokolenia. Ale przede wszystkim chodzi o bagaż doświadczeń. Człowiek już nie ma jakiejś dziecięcej naiwności. Właśnie Mógł mieć złamane serce, tak jak, bo to cytowałem swojego kolegę, też, też pieśniarza, ale, ale przede wszystkim to jest, to jest świadomość tego, że połowa życia za mną i że tutaj już czas zająć się <laughs> poważniejszymi sprawami.
A jakbyś też tak jako artysta rzucił okiem na te, no może nie czterdzieści lat, ale <laughs> bo zasadniczo, no tak od tej pierwszej płyty trzynaście lat minęło, dwa tysiące szósty rok, płyta do poezji Karola Wojtyły. Od tego się wydawnictwa jako wydawania płyt zaczęło, no ale potem oczywiście mnóstwo, mnóstwo było innych płyt twojej autorskiej twórczości, ale też oczywiście Ernest Bryll tu się pojawił wielokrotnie i, i lata współpracy z nim, z jego twórczością, Leonard Cohen, do którego ostatnio sięgnąłeś. No właśnie, taki rzut oka jako artysty na ten czas.
No to był bardzo, bardzo ciekawy, bardzo płodny czas i mm, sam jestem zaskoczony, że w ciągu tych trzynastu lat udało mi się aż dziesięć płyt nagrać. To są też setki koncertów, które zagrałem w różnych miejscach w Polsce, za granicą, także w Stanach Zjednoczonych, w Europie w różnych miejscach i oczywiście dla polskiej publiczności, ale, ale, ale te spotkania zawsze są dla mnie najważniejsze i, i wyjątkowe. Takie mam poczucie, że to nie do końca ja kieruję tą, tą swoją drogą artystyczną, bo jak bym próbował tak odpowiedzieć na pytanie, czy ja sobie tak to wyobrażałem, to chyba nie do końca, tak? I że ta pierwsza płyta z wierszami Karola Wojtyły jakoś ustawiła moją drogę, że ta, ta poezja, do której muzykę skomponowałem zaraz po śmierci papieża, naznaczyła mnie. W swojej późniejszej autorskiej płycie Zbieg z dwa tysiące szesnastego roku ja śpiewam piosenkę Ta droga, która zaczyna się słowami: ta droga nie wiedzie w górę, ta droga wiedzie w głąb. I ja myślę, że, że ta świadomość yy, rodziła się później, ale już yy, taką perspektywę właśnie można dostrzec na tej pierwszej płycie, bo przecież te wiersze Karola Wojtyły są bardzo mistyczne i one tak naprawdę naszą uwagę w głąb kierują.
A skoro mówimy o poezji, to pierwszy był Bolesław Leśmian, teraz tak intensywnie jest Ernest Bryll. A twoi inni ulubieni poeci?
To pewnie jest ich, jest ich sporo, ale to jest ciekawe jest z tym Leśmianem, że ja tego Leśmiana zawsze wymieniam jako jednego z najbardziej ulubionych, a nie nagrałem płyty z jego poezją. I jak cały czas zwlekam i nie, nie, nie wiem dlaczego, ale pewnie dlatego, że, że, że Leśmiana wiele osób w Polsce śpiewało i Nie miałem chyba takiej całościowej koncepcji już jako dojrzały artysta, bo ja od tego Leśmiana zaczynałem jeszcze jako nastolatek. Nie miałem takiej dojrzałej koncepcji, żeby stworzyć coś takiego naprawdę oryginalnego, co, co by było zupełnie inne, czy no nowatorskie w stosunku do tego, co, co już na, na rynku obowiązuje. Ale wracając do tych, do tych poetów, ze współczesnych poetów bardzo lubię Wisławę Szymborską. Chyba bardziej lubię ją od Zbigniewa Herberta, którego też cenię, ale, ale chyba dlatego, że, że podoba mi się język Wisławy Szymborskiej, bardzo, e, jakbym to określił, w jakimś sensie prosty, e, bezpośredni, a z drugiej strony taki, który też jest łatwo przetłumaczalny. Myślę, że jej sukces też polega na tym, że jej poezja jest, czy może być rozumiana także w innym języku, w angielskim, bo, bo da się to do, dość dobrze przetłumaczyć, ale przede wszystkim podoba mi się jej takie mm, niesamowite spojrzenie na, na rzeczywistość, na człowieka, bardzo zaskakująca perspektywa. To, to zresztą wyróżnia dobrych poetów, że e, oni patrzą niby na to samo, co my, ale widzą to zupełnie inaczej i potrafią popatrzeć na, na te same, e, na te same rzeczy zupełnie z innej strony. Mm, bardzo lubię, tak naprawdę lubię też poezję z okresu dwudziestolecia międzywojennego. To jest chyba moja. Bardzo lubię też i myślę, że taka poezja też powstanie. Lubię skamandrytów, choć nie wszystkich. Lubię bardzo Wierzyńskiego i mam kilka wierszy Wierzyńskiego, które, które już śpiewam i może też taka, taka płyta powstanie. Nie wiem, czy, czy oparta tylko na, na poezji Wierzyńskiego, czy może na, mm, czy może na, na, na poezji innych skamandrytów. Lubię też Jerzego Liberta. To jest jeden z ważniejszych poetów takich metafizycznych dwudziestolecia międzywojennego i śpiewam już dwa jego wiersze, które do tej pory też nie ukazały się na żadnej płycie, więc sporo przede mną.
Płyta dziesięć na czterdzieści, dziesiąta płyta na czterdzieste urodziny. Do niej teraz będziemy chcieli zaglądać troszkę bardziej, żeby przybliżyć jej zawartość. Ale właśnie najpierw takie pytanie, bo tak jak wspomniałeś, faktycznie te ostatnie, szczególnie trzy lata były takie <laughs> bardzo płodne artystycznie, trzy płyty. I tak na tą płytę Zbieg, drugą autorską, czekaliśmy aż osiem lat od pierwszej autorskiej, a z kolei teraz na drugą, kolejną, trzecią autorską od drugiej tylko dwa lata minęły. No i właśnie, oczywiście tam pomiędzy też były płyty, także <laughs> i teraz taka, taka kumulacja te ostatnie trzy lata, rzeczywiście każdego roku jedna płyta i każda inna. I właśnie tutaj bardzo szybko kolejna autorska. I też o to chciałam zapytać, jak to było z, właściwie z pomysłu na tę, na tę płytę już kolejną autorską. Znowu były już wcześniej te utwory i po prostu przyszedł czas, żeby je też nagrać. Czy tutaj to, te, te, te czterdzieste urodziny były jakąś taką inspiracją, żeby się zmobilizować i już nagrać?
Sporo piosenek było, bo ta płyta, oczywiście ta płyta nie jest żadnym the best of, to nie są piosenki, które wcześniej się ukazywały na, na płycie, poza jedną Madonną od Popaprańców, która była już w koncertowym wydaniu Brylowanie Live. To piosenka, którą napisałem dla żony Ernesta Bryla, ale powiedziałbym, że to tak pół na pół. Część piosenek funkcjonowało już gdzieś, nawet na jakichś z nagrań koncertowych. Moja publiczność je znała, zdobyły sporo, sporą popularność. Myślę o piosence, która rozpoczyna tę płytę, Płacz, która już od kilku lat funkcjonowała na YouTubie z takiego mojego koncertu jubileuszowego z, z warszawskich Hybryd. Była też piosenka Pierścień Spokoju do wiersza Paula Eluarda, którą śpiewałem z dwoma wcześniej różnymi wokalistkami, raz z, z Joanną Lewandowską, drugi raz z Antoniną Rozmanowską, a tutaj zaśpiewała ze mną Marta Zalewska, więc publiczność ma do porównania już trzy wersje i, i one się jakoś tam dzielą. Ale, ale wiele tych piosenek powstało w ostatnim czasie. Bardzo ciekawe jest to, że kiedy byłem na jednym z wywiadów, dziennikarz mi zwrócił uwagę, że ta, ta, ta płyta rozpoczyna się słowem dziecko, bo tytuł Płacz, ale rzeczywiście z dziecko płakało obok. I to dziecko też jest jakimś kluczem, bo, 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 bo w ubiegłym roku urodziła się moja córka i, i jest, są tutaj trzy piosenki, w, w których oczywiście motyw dziecka się pojawia. To jest Płacz, to jest piosenka W tym śnie i Kołysanka dla Klary.
No właśnie, czy narodziny dziecka jakoś wpłynęły na ciebie jako artystę? Zaobserwowałeś już coś takiego?
O, jeszcze nawet teraz sobie przypomniałem, że jeszcze jedna jest tutaj piosenka, która zrodziła się właśnie z, z, z obcowania z dzieckiem, bo chociaż, chociaż może być to zaskakujące, jak ktoś sobie posłucha, bo ona, ona w aranżacji jest troszkę psychodeliczna taka. To jest piosenka Oto jest czas, ale ja próbowałem usypiać w jakiś sposób, znaleźć patent na uśpienie córki. No, tutaj w nosidełku ją nosiłem i yy, najpierw to były takie, takie tańce wokół stołu z jakimś takim pohukiwaniem. Yy, nawet bym sobie pomyślał, że się zachowałem troszkę jak Indianin, który tańczy wokół ogniska, coś tam mamrocząc, yy, i wydaje mi się, że przez to, że mam niski głos, tak rezonowała mi klatka piersiowa i to na nią dobrze działało, ten, ten rezonans yy, piersi. Ale yy, tam sobie też podśpiewałem taką piosenkę, o to, i to, to, to jest troszkę inaczej nawet niż tutaj w tej aranżacji, ale to było: oto jest czas, oto jest przestrzeń, oto jestem ja, święte powietrze, w moich ramionach miliony ludzi, mówię do ciebie, byś się obudził. Śpiewałem obudził, a chodziło mi o to, żeby zasnęła, ale Ale to tak śpiewałem tak jak, jak trochę jak taką, taką mantrę, w, w, bo to tak ta piosenka się tak powtarza w kółko. Potem w, w, moich, w moich oczach miliony spojrzeń, mówię do ciebie, mówię jak siostrze i tak dalej. Taka piosenka też nawołująca do, do, do tego, żeby w drugim człowieku zobaczyć brata i żeby, czy siostrę, i żeby no, myśleć o tym, że jesteśmy wszyscy jednością, a, a nie, a nie szukać wrogów i, i podziałów.
Oto jest czas, oto jest przestrzeń, oto jestem ja, święte powietrze, w moich ramionach miliony ludzi. Mówię do ciebie, byś się obudził. Oto jest czas, oto jest przestrzeń, oto jestem ja, święte powietrze, w moich ramionach miliony światów. Mówię do ciebie, mówię jak bratu, oto, oto, oto jest czas, oto, oto, oto jest czas. Oto jest czas, oto jest przestrzeń, oto jestem ja, święte powietrze, w moich oczach miliony spojrzeń. Mówię do ciebie, mówię jak siostrze. Oto jest czas, oto jest przestrzeń, oto jestem ja, święte powietrze, w moich oczach nieskończoność. Mówię do ciebie, idź własną drogą, oto, oto, oto jest czas, oto, Oto, oto jest czas, czas. Oto jest czas, oto jest przestrzeń, oto jestem ja, święte powietrze, w moich ramionach miliony ludzi. Mówię do ciebie, byś się obudził. Oto jest czas, oto jest przestrzeń, oto jestem ja, święte powietrze, w moich ramionach miliony światów. Mówię do ciebie, mówię jak bratu, oto jest czas, oto jest przestrzeń, oto jestem ja, święte powietrze, w moich oczach miliony spojrzeń. Mówię do ciebie, mówię jak siostrze, oto jest czas, oto jest przestrzeń, oto jestem ja, święte powietrze, w moich oczach nieskończoność. Mówię do ciebie, idź własną drogą.
O tematykę płyty też y, bym zapytała, bo tak jak sobie przypominam Zbiega, to myślę, że on y, też y, odzwierciedlał mocno te twoje doświadczenie medytacji chrześcijańskiej, bo tam wiele z tych piosenek właśnie o tym traktuje, czy jest właśnie wynikiem, jak sam zresztą mówiłeś, nawet owocem jakiejś medytacji. A tutaj na tej płycie też ten przekaz chrześcijański, duchowość jakoś jest obecna. Natomiast mi się wydaje, że ta tematyka jest taka bardziej dotycząca życia jako takiego, człowieka, jego egzystencji, tego jak przeżywamy pewne rzeczy jako ludzie.
Mhm. Tak, no i mm, po pierwsze interesuje mnie y, y, człowiek, ale nie w sensie ja człowiek, ale też ja w odniesieniu do drugiego, tak. Y, y, ja, y, ja tutaj też w, w, w kontekście innych ludzi, w ogóle społeczeństwa, narodu, można by powiedzieć. I jest kilka piosenek, właśnie między innymi Chicagowski Wiatr, która, która jest taką refleksją nad, nad podziałem takim wśród ludzi, społecznym podziałem, który obserwujemy także w Polsce. No, rozmawiamy teraz w, tutaj w Poznaniu w Dniu Żałoby Narodowej i z jednej strony słyszymy nawoływania do tego, żebyśmy się pogodzili, a z drugiej strony jakoś tak się dzieje, że ta wielka tragedia znowu nas dzieli, a chciałoby się, żeby było inaczej. Ja tę piosenkę napisałem w dniu wyborów amerykańskich, które wygrał Donald Trump w Chicago które jest miastem demokratów i, i tam też dały znać o sobie ostre podziały społeczne. Po prostu mnie jakoś te, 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 te podziały, kiedy polityka jest w stanie tak podzielić ludzi, że nie wiem, członkowie rodzin skaczą sobie do gardeł, jest po prostu czymś niezrozumiałym, nie, nie, a, a, aż wręcz szokującym. I pomyślałem sobie, że za tym coś musi jeszcze więcej stać i, i moja świadomość psychologiczna jest taka, że często po prostu mamy swoje nierozwiązane wewnętrzne konflikty, swoich wewnętrznych wrogów, których w ogóle mamy nierozpoznanych i projektujemy ich na zewnątrz. Dlatego ta piosenka jest takim, taką zachętą do refleksji nad swoim wnętrzem i nad tym, aby najpierw pojednać gdzieś swoje różne części, a, a dopiero, a dopiero później szukać wrogów na zewnątrz. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, ale nie widzę innej drogi. Nie, nie wierzę w to, że można po prostu funkcjonować i być szczęśliwym wtedy, jeżeli się unicestwi swojego przeciwnika, ponieważ ma ta, niezależnie od poglądów, ma, ma prawo do, po pierwsze ma do nich prawo, a po drugie ma prawo do tej egzystencji, do funkcjonowania w, w społeczeństwie, w narodzie, więc musimy tutaj ze sobą żyć. Przed świętami brałem udział w takim koncercie. No, to był, to była firmowa wigilia i byłem zaskoczony, bo był tam zaproszony ksiądz i ksiądz wygłosił taką mowę przed tym spotkaniem wigilijnym. To się dzisiaj rzadko zdarza, bo to czasami się w ogóle nie, nie, już ludzie nie dzielą opłatkiem i nie zaprasza się księdza, ale ten ksiądz, jakby mając świadomość tego, że są ludzie i wierzący, i niewierzący, wygłosił wykład na temat opłatka, że jest to w ogóle tradycja typowo polska i rozwinęła się w czasie zaborów, kiedy rodziny były rozdzielone bardzo często. No ale powiedział też coś niesamowitego, że nasza polska flaga jest biało-czerwona, jest i biała, i czerwona. I nie, nie można po prostu uznać, że któryś z tych kolorów nie ma prawa istnieć, bo wtedy to już nie będzie polska flaga. I myślę, że tak samo jest, jest tutaj z nami, że nie możemy odmawiać nawzajem sobie prawa do, do czucia się Polakiem, bo i z jednej, i z prawej, i z lewej strony są Polakami i dopóki jedna i druga strona tego nie uzna, że tak, jesteśmy Polakami, chociaż mamy różne poglądy na, nawet na historię, na, na to, jak ta Polska powinna być urządzona, to jednak jesteśmy e, wszyscy Polakami, mamy prawo do tego, żeby się za tych Polaków uważać.
Kinga nawiązała tutaj do medytacji chrześcijańskiej, to ja bym chciała zapytać o rolę ciszy w twoim życiu jako artysty, ale też w twoim życiu jako taty, jako męża, jako mężczyzny.
Powiem szczerze, że mm, ostatnio to tak z tą ciszą jest, <laughs> jest gorzej. Teraz będę musiał na nowo w ogóle jakoś sobie wygospo- umieć wygospodarować tą ciszę. Jakoś łatwiej mi było chyba Tę ciszę znajdować, kiedy wiodłem, powiedzmy, samotne życie. W ogóle ta cała praktyka, to jest w ogóle taki paradoks, że praktyka medytacji chrześcijańskiej jest w gruncie rzeczy, nawet jeżeli się medytuje w, we wspólnocie czy w grupie, to jest dość taką indywidualną praktyką, samotniczą. Zresztą ja mam o to największe takie zarzuty, jak sobie porównuję różne wspólnoty, nie wiem, jakieś charyzmatyczne do takich wspólnot medytacyjnych, to, to więzi często w tych wspólnotach charyzmatycznych są o wiele takie gorętsze, namacalne, choć oczywiście czasami też są to, no, też można takim wspólnotom wiele zarzucić, no ale to nie, nie, nie czas i miejsce na to. Natomiast w tych me- wspólnotach medytacji chrześcijańskiej często ta cisza, samotność jest obecna, natomiast to też może być ucieczka. To też może być ucieczka i trzeba być bardzo uważnym na to. Natomiast dla mnie cisza jest niezwykle ważna, dlatego że tylko wtedy można usłyszeć to, co jest naprawdę ważne. I ja wielokrotnie, właśnie nawet przy piosence Chicagowski Wiatr, myśmy zaczęli tą piosenkę pisać od muzyki, bo współautorem kompozycji jest Tomek Pfeiffer, razem graliśmy sobie to i ja sobie nagrałem to i poszedłem po prostu do kościoła, bo mieszkaliśmy w tym Chicago przy kościele, poszedłem sobie do kościoła i sobie medytowałem. I te słowa przyszły do mnie. Nie wszystkie tak piosenki piszę, bo to jest bardzo różnie, natomiast y, wydaje mi się, że, że jeżeli chce się usłyszeć ten naprawdę wewnętrzny, prawdziwy głos, y, to nie ma innej, y, innej drogi, jak tylko, jak tylko usiąść przed, przed Bogiem w ciszy.
Chicagowski wiatr suszy moje łzy, tylko łopot flag, jakby wojny krzyk. Ona we mnie trwa, w tobie pewnie też. Chcesz dziś zmienić świat, najpierw siebie zmień. Zmień wietrze me wnętrze, tak bardzo podzielone. Zmień wietrze, powietrze, bym mógł patrzeć w jasną stronę.
Chicagowski wiatr, nie wiadomo skąd, wieje jakby chciał nasz naprawić błąd, że twój brat to wróg, że chce zniszczyć cię. Schowaj lepiej nóż, wroga w sobie zmień. Zmień wietrze me wnętrze, tak bardzo podzielone. Zmień wietrze, powietrze, bym mógł patrzeć w jasną stronę. Zmień wietrze, me wnętrze, tak bardzo podzielone. Zmień wietrze, powietrze, bym mógł patrzeć w jasną stronę. Zmień wietrze, me wnętrze, tak bardzo podzielone. Zmień wietrze, powietrze, bym mógł patrzeć w jasną stronę. Zmień wietrze, me wnętrze, tak bardzo podzielone. Zmień wietrze, powietrze, bym mógł patrzeć w jasną stronę.
Utworem Chicagowski Wiatr zakończyła się pierwsza część naszej rozmowy z Marcinem Styczniem wokół jego najnowszej płyty dziesięć na czterdzieści. To dziesiąta płyta na czterdzieste urodziny, która ukazała się w październiku dwa tysiące osiemnastego roku. W audycję wmiksowałyśmy też piosenkę Oto jest czas. Album serdecznie polecamy i równocześnie zapraszamy do wysłuchania drugiej części naszej rozmowy. Muzyka.
Książki.
Muzyka.
Książki.
Muzyka.
Książki. Muzyka i książki.
Muzyka i książki. Dobry miks. Zapraszają.
Zapraszają Kinga Waliszewska i Maria Łączkowska.
Muzyka.
I książki.
Dobry miks.